Dzień dobry, siemcia, siemcia. Byłam dzisiaj na śniadanku ze znajomymi. Jestem Grażyną biznesu. Tam było pyszne masło ziołowe. Ręcznie robione tam. I oni strasznie dużo dają tego masła, więc wzięłam ze sobą, no nie słoiczek, ale taką małą szklankę. Taki kieliszek, nie? I sobie wzięłam resztę tego masła. Ja zapłaciłam za nie, więc wiecie. No i mam w lodówce masło ziołowe <laughs> z restauracji. O nie, o nie, o nie, o nie. O nie, czekaj, o nie, weszło. No już niszczycie? No dobra. Ja się uczę, jak w to grać. Dobra, to nie było zbyt mądre, ale już trudno. To nie jest też moja ulubiona mapa. Absolutnie nie jest to moja ulubiona mapa. O! Jezu, już go ciapłam. O, już pan ucieka. Ale ruinkę mamy, więc spoko. O, ja chciałam wprost pobiec. Ja tam chciałam biec. A, jak ładnie uciekła. A myślałam, że w ogóle za inną osobą biegnę, że za tym Dwightem biegnę. O, ale sobie kartę wezmę. Ja się nie spieszę. Nowy mordulec, nowy, nowy. O, ja chcę w dół dać, kurde. Kurdiks, niedobrze. Będzie skakać? Nie, myślałam, że zeskoczy. I co, mnie uderzyła? Serio? Ajajaj, dobra, nie chcę ganiać się, bo tracę czas na to. A już dużo czasu straciłam. Bez spiny, bez pośpiechu. A tam nie ma żadnej szafki? Naprawdę? No, nie trafiłam jej, poważnie. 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 No i jego nie trafiłam, ja nie mogę na siebie patrzeć, nie? No i nie trafiłam go, tak? Nie. To... Ja mam ochotę wyjść z tej gry. Jakim cudem ja go nie trafiłam? Niech mi ktoś powie. Jak? Jak? Ja mam dość. <laughs> To jest pierwsza gra, dlaczego? Co się dzieje? No dobra, w końcu trafiłam jednego człowieka. Ale to jest dramat. Absolutnie dramat.
O Jezu, za wcześnie dałam. Ja wiem, ja wiem, ja wiem. Nie trafiłam. Poważnie, poważnie. Jezu, ale lamie, ale to jest moja wina, moja wielka wina. Ale dobra, wybaczmy to sobie. Wybaczmy to sobie po prostu. O nie, no nie, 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 koleżanko. Tak się nie bawimy. No dobra. O nie, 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 nie. To jeszcze mnie oślepiła najgorsza gra dzisiejszego dnia. Absolutnie beznadziejna. Wszyscy mi uciekli, wszyscy. Absolutnie beznadziejna. Ja nie mogę się zdecydować, kogo wybrać. Wszyscy mi uciekają. Nie trafiam w nikogo. No tak bywa, też tak bywa. Dobra, żeby nie było, to może chociaż... No nic, dobra, mamy trzech leżaków. Chociaż zdejmiemy kogo, w sensie zawiesimy kogoś na ten hak, bo to już jest dramat. Na pewno zaraz ktoś przyjdzie z latarką. O Jezu! Dramat. Albo dobra, dobra. Udostępniła nam przynajmniej hak. Więc ja bym chciała powiesić, ale nie mogę. Ej, nie mogę. Nie mogę nie, czemu nie mogę powiesić? Dlaczego nie mogłam powiesić? W ogóle nie miałam opcji powieś. Dlaczego? Się zastanawiam. Nie wiem. Nie wiem. Ale dobra. Jest bardzo źle. O, już laska mnie oślepiła. Czemu? Jest tak źle. Nie wiem. Jest to absolutnie beznadziejna gra. Jest beznadziejna. Ja mam ochotę <laughs> wyjść. Świetna gra na początek, świetna. Absolutnie świetna gra. No nic, no nic, tak bywa. Ja już się załamuję. Zaraz się O Jezu, ten mnie jeszcze oślepił mnie. Ja... Przemilczę to, przemilczmy to. O co chodzi? Co to jest w ogóle za... O co chodzi? O co chodzi? O co chodzi?
No nie, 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 nie. Tak się nie bawimy. Ona mnie na pewno latarką oślepi. Na pewno ma latarkę. No nie, to jest jakaś też kampania, która się zna, więc no... Ja chcę przejść. Absolutnie. No. Dobra. Oczywiście, że latarka. Jak ja mam grać? Jak? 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 I jeszcze latarką mi dadzą znowu po łbie. Absolutnie dramat. O co chodzi? Co to jest za gra? What the fuck? Co to jest za dramat? Co to jest za gra? Na pewno mnie teraz jeszcze ktoś paletą może uderzyć, więc idźmy, idźmy, bo tutaj kolega na pewno. A co tutaj zdjęła? Zdjęła hak, okej, świetnie. O, myślałam, że chce mnie jeszcze tutaj zablokować. Ach, na pewno chciał to zrobić. O, właśnie o tym mówię. Że... Nie, nie! Jeszcze sabotuję. Nie, nie! No po prostu trzymajcie mnie. Co to, kurczę, jest? Absolutnie dramat. Dobra, ja postoję i poczekam z panem. Chociaż tutaj pewnie ktoś przyjdzie. Ja poczekam, aż to się odnowi. Ten hak. Pewnie ktoś zaraz tu przyjdzie i mnie uderzy jeszcze tym, ale... Latarką. No dobra, dobra. Jest dramat. Jest dramat, absolutnie dramat. I w ogóle nie używałam rzeczy od wgłębnika, bo mnie tam wszyscy zaatakowali. Tak jak widzicie, oni się znają, widać to w chuj. Ja mogę jedynie co to kampić przy nich, bo widzicie, że tutaj wszyscy latają. Więc... Co tu się dzieje? Nie, no ja będę kampiła. Ja będę kampiła, bo po prostu to, że oni stoją, to jest też dla mnie. No potem będą mi mówić tunelarz, sorry, ale to z ich strony, no tutaj widzę, że jest koleżanka. I go ściągnie.
I wszyscy tu stoją. Widzicie, co tu się odpierdziela. Jeszcze ten ma pewnie Dead Harta. Tam je chce jeszcze paletę na pewno zrzucić. Oczywiście, że to zrobiła. Co tu się dzieje, to ja nie mam pytań. Jest absolutnie tragedia i widać, że oni grają razem ze sobą i że to jest jakaś grupa zawodowców. Oczywiście, że tak. Klasycznie, klasycznie. Dobra, zniszczymy tą paletę. Jest absolutnie tragedia. Tak też bywa. Staram się nie załamywać, tylko trochę popłakać. Kurde, szkoda, że nie zdążyłam przed nią, bo taki ładny hak byłby tam. Na nią czekał. Dobra. Jest bardzo źle. I zaraz ktoś mnie oślepi. To tak klasycznie myślę, że tutaj zaraz ktoś przyjdzie i będzie dramat. Jak? Jak mi uciekło, ja się pytam. Jak? O, jeszcze oczywiście, że... I co, zdążył? Nie, nie zdążył. Dobra. Najpierw nią weźmiemy. Uciekła mi? Serio? Nie. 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 Nie załamujemy się. Działamy dalej. Jest źle. Oczywiście, o, latareczka już poszła w ruch, czyli wiedzą mniej więcej, gdzie jestem. O nie, zgubiłam się. Nie! Ale zlamiłam, ale zlamiłam. Ale zjebałam. Oj, oj, oj. Nie, to uciekniętko będzie. No ja chcę go zostawić. I tak wiem, że mi ucieknie. I tak by mi uciekł, więc... Absolutnie massacration. Massacration. A i widzicie, biegają cały czas ze sobą, także to są też jacyś tacy lepsi gracze i to... Naprawdę? Ej, ej! Aha, spadłam! Spadłam! To jest żart. Czy to jest żart? Siema, tutaj jest z montażu. Kurwa, co tam się odpierdala, ja nie mogę na to patrzeć. To jest dramat, to jest naprawdę... Podziwiam samą siebie. Szacun, że to wytrzymałaś i że nie wyszłaś z tej gry. No nic, nic. Ja nie używam póki co tej umiejętności wgłębnika, ja o tym wiem. No ale właśnie dlatego, że pamiętałam, że oni gdzieś tutaj byli.
I chciałam tutaj do nich przyjść. Bo nie wiem, czy tutaj generator jest, czy... Nie, po prostu... Nie, tam na dole jest generator. Nie wiem, czemu oni się tutaj chowają. Ale jest strasznie. Jest dramat. On spróbuje tutaj mieć ten hak? Nie, nie wierzę. To jest totalnie gra, której nie chciałabym mieć jako pierwszą, ale niestety tak też bywa. I biorę na klatę. Jeden to jest dziadek, więc on pewnie ma zejście. O fuck, jak ładnie tego uniknął. Więc on pewnie wstanie sam, ten dziadzio. To jestem pewna tego. Ej, co, uniknął tego? Naprawdę? I pierwszą osobą, którą chcę... O, właśnie, o tym mówiłam, że on na pewno tego uniknie. Okej, wszyscy leżą. Jest pod tym względem ładnie, ale wszyscy mogą, w sensie mogą wstać dzięki dziadziusiowi, to jestem tego pewna. Bo dziadzio ma tego, Dead Harda, więc czy tam, to nie jest, czy jakoś inaczej to się nazywa, ten zegarek i jestem pewna, że on jakoś sobie z tym poradzi i wstanie. Ale może ich rzeczywiście zabije. Jeżeli tak, to będę zadowolona, bo to była strasznie, strasznie, strasznie upierdliwa gra. I myślę, że zaraz sobie wstanie dziadzio. O ile to jest on. Niestety haki są tak daleko, że no to też nie było do końca rozegrane dobrze z mojej strony. O, właśnie o tym mówię. On jeszcze tamtego chce podnieść. O, niestety nie zdążył. Jak mi przykro, panie dziadzio.
No i może ucieknie włazem. Też jest taka szansa. Duża, duża szansa. Bo ja się za nim ganiam. Więc... Że po prostu znajdzie właz. I ucieknie włazem. O nie! Ale mnie zrobił bambuko. Biegniemy za nim. Myślę, że no, on szuka włazu, jest silny. Ja go zgubiłam. O nie, jest, czy go zgubiłam? Nie trafiłam go, poważnie. Okej. Wow, jeżeli on to umrze, to ja będę zadowolona, bo to był straszny mecz. Absolutnie był to straszny mecz. O matko, zabijam ich wszystkich. O Boże, tragedia to była. To był straszny mecz. Tragedia. Dobra. Wow, ale to było, straszne było. Cena w Biedrze Kinder Jajko za 2,99? O, to trzeba kupić.